Dërch nie wiémë, jak wiele tëch dzéł sztuczi zostało zabróné pò drëdżi wòjnie swiatowi. Më jesmë dzysô w Pruszczu i głównô perła tegò môlu, chtërna bëła w kòscele, òna je w Mùzeùm Nôrodowim w Warszawie i nie jidze nalezc spòsobù, żebë czë kòpiô, czë ten òłtôrz pòwrócył. I dlôte chcemë sã zając tą sprawą, żebë jã wzmòcnic, żebë ta rzesza spòłeczników, chtërna chòdzy za tim tematã, żebë òna bëła wspartô przez Zrzeszenié Kaszëbskò-Pòmòrsczé, przez senatorów, przez pòsłów naszégò Pòmòrza, abë pùkac do dwiérzi ministrów kùlturë, do direktorów mùzeów, abë ten problem stôł sã pò prôwdze wôżny, abë te dzeła sztuczi mògłë wzbògacëc nasze zabëtczi.
Sądzę, że Zrzeszenie ma istotną rolę do odegrania w tym procesie odzyskiwania dzieł sztuki z uwagi na swoje doświadczenie instytucjonalne i swoją też siłę i rangę oddziaływania. Liczymy na to, że przy wsparciu osób zaangażowanych, przede wszystkim ekspertów, i również współpracą z instytucjami takimi jak muzea czy związki wyznaniowe, głównie z Kościołem katolickim, liczymy na to, że jest szansa na to, żeby zarówno te dzieła sztuki, które zostały skradzione w wyniku działań wojennych, jak również te, które później zostały po prostu skradzione po II wojnie światowej, liczymy na to, że one po prostu wrócą do swoich miejsc.
Jinszô sprawa to jesz rôz wrócymë do naszi ekspresowi szaseje ze Gduńska do Szczecëna, gdze baro, baro më prosymë, abë òna w kùńcu òficjalnie została nazwónô Trasą Kaszëbską.
Mëszlã, że je corôz lepi, jesma corôz blëżi tegò, ò czim gôdóma już od dłuższego czasu. Oficjalnie nigdy takiego głosu nie było. No dzisiaj ja to cały czas powtarzam i tak dalej, no ale chcemy to dzisiaj jakoś, no, że tak powiem, usankcjonować ten nasz postulat, czy go sformułować w taki sposób oficjalny jako uchwałę, żeby ona trafiła na biurko właśnie dyrektora Generalnej Dyrekcji i na inne biurka.